Tak jak Wam obiecałam, dzisiaj na tapecie żółtka. Zrobimy sobie suszone żółtka. Jak je przygotować, jak je przechowywać, wszystko dowiecie się w tym filmie. E, możecie tych żółtek zrobić więcej, nie tylko cztery. Ok, odkładam na chwilę żółtka na bok, bo teraz bierzemy miskę, do której będziemy dodawać składniki. Miarką Waszą będzie szklanka, jak zwykle, także do szklanki bierzemy, wsypujemy sobie sól. E, musi być pełna szklanka soli. No i oczywiście tą sól przesypujemy potem do tej miski. Kolejny składnik, cukier biały. No i znowu ta sama szklanka. Wsypujemy pełną szklankę białego cukru drobnego do soli. Cukier i sól dokładnie ze sobą mieszamy. Przesypujemy to wszystko na jakiś talerz czy tam półmisek, cokolwiek macie w domu e, z naczyń, tylko chodzi o to, żeby to było płaskie. Teraz robimy sobie takie wgłębienia paluszkami, zaraz to zobaczycie. No i możecie sobie zrobić takich żółtek osiem nawet. Ja wykorzystuję cztery po tych bezach, także no, robimy sobie takie wgłębienia, jak widzicie. O, popatrzcie, tak to będzie wyglądało. No i teraz bierzemy delikatnie żółtka, wkładamy w każde to wgłębienie. Teraz bierzemy łyżeczkę i każde żółtko dokładnie zasypujemy tą solą oraz cukrem. Tak jak widzicie na filmie, żeby te żółtka były dobrze zasypane i od góry, i od dołu. Następnie przykrywamy całość folią spożywczą i tak przygotowane żółtka wkładamy do lodówki na siedem dni. Nie na krócej, na siedem dni. Po siedmiu dniach wyciągamy żółtka z lodówki. Zaraz Wam pokażę, jak one będą wyglądały, ale to nie jest koniec. Bierzemy teraz żółtka, otrzypujemy z nadmiaru soli oraz cukru. Zaraz Wam to pokażę, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Popatrzcie, tak będą żółtka wyglądały. Bierzemy teraz te żółtka, dokładnie płuczemy pod bieżącą, zimną wodą, nie ciepłą, tylko zimną, z nadmiaru tego cukru oraz soli. Opłukane żółtka wycieramy delikatnie w papierze ręcznikowym i wykładamy sobie te żółtka na blaszkę wyłożoną papierem pergaminowym. Nagrzewamy teraz piekarnik.
Do nagrzanego piekarnika wkładamy żółtka, żeby się suszyły. Oczywiście takie żółtka również możecie suszyć w suszarce do warzyw. Popatrzcie, ta sól i cukier do niczego już się kompletnie nie nadaje, ponieważ przeszła wilgocią. To wyrzucamy. Moje żółtka w piekarniku suszyły się sześć godzin. Takie żółtka suszymy od pięciu do sześciu godzin. I teraz tak, popatrzcie, te żółtka są bardzo świecące, bo one muszą jeszcze odpocząć, więc na talerzyku pod przykryciem zostawiamy te żółtka na całą noc, żeby porządnie sobie odpoczęły i do siebie doszły. Po całej nocy, kiedy żółtka sobie już odpoczęły, one lekko zmatowiały, zaraz Wam to pokażę. I teraz co z nimi robimy? Żółtka przekładamy do jakiegoś słoiczka, słoik porządnie zakręcamy i możemy takie żółtka przechowywać w lodówce do pół roku. A do czego je na przykład używamy? A na przykład do sosów, do zup albo na przykład do sałatek, do czego tylko chcecie. I tak jak widzicie na filmie, wystarczy żółtko tylko wziąć, zetrzeć na tarce, dodać do jakiejś potrawy i gotowe. Życzę Wam smacznego.